Moim zdaniem teatr powinien być dla ludzi pracy, a to oznacza, że yy, po prostu nie mogą się zaczynać spektakle o godzinie dziewiętnastej. Spektakle powinny się zaczynać o szesnastej, siedemnastej max, bo ja jako matka i człowiek <laughs> pracujący, jak mam iść na spektakl do teatru o dziewiętnastej, to chcę umrzeć raczej niż iść na ten spektakl. To jest mój projekt reformy teatru. Pierwszy punkt.
No i mówiłaś o tym, żeby e, uszanować przeciętnego widza.
Tak, i Jezu, szanujmy tych ludzi. Szanujmy fakt, że dla zwykłego człowieka, który nie jest człowiekiem teatru, nie chodzi w dresie do teatru, bo mu tak wygodnie, to jest jakaś wyjątkowa okazja. Jakby nie śmiejmy się z tego. To jest super, to jest wspaniałe. Oni chcą przeżyć coś niezwykłego. Chcą to świętować. Jakby celebrujmy ten fakt.